3, 2, 1, start. Zaczynamy, droga Asiu, droga Paulinko, droga Ingo, drogi Krystianie, drogi Konradzie, no i drogi Tadziu. Chyba wszyscy. Jak zapomniałem, to wybaczcie mi serdecznie. Prześlijcie mi i poprawię to. Przed wami ciekawa noc. <laughs> Wyjątkowa wręcz. Urocza, sympatyczna. Może to nie zabrzmi tak po katolicku, ale magiczna noc. Dlatego też postanowiłem, jako wasz były duszpasterz, kilka słów do was przesłać. Taką właśnie techniką, żebyście też zobaczyli mnie, że jeszcze żyję, że jeszcze też Szczecinek za bardzo w kość mi nie dał. Chcę wam przesłać do was, to jest do was tylko i chciałbym, żebyście tylko <laughs> wy widzieli i proszę nie pokazujcie tego nikogo, pod karą ekskomuniki wręcz, bo to dla was są słowa ode mnie, serce płynące, pozdrowienia, sympatii, obietnicy i życzeń różnych, które chcę powiedzieć też dzisiaj do was. Chcę wam powiedzieć, że nie jesteście tej nocy sami, oprócz pewnie mnie jest i wspólnota cała, ale mnóstwo ludzi też pewnie o was pamięta. Ale ja chcę powiedzieć, że was też pamiętam i tak jak pamiętam cały czas, tak i tej nocy, i jutro od rana będę szturmował niebo za was. Będę was pamiętał, żeby ten czas matury był takim dobrym czasem, owocnym, takim czasem, jakim ma być, jaki wam przede wszystkim Pan Bóg dał. I to miejcie świadomość, chcę wam to powiedzieć bardzo szczerze i od serca. I chciałbym wam też kilka słów takich powiedzieć, jak tą maturę przeżyć, różnych jakichś takich wyczytanych, przemyślanych dzisiaj, kiedy chodziłem, myślałem, co wam powiedzieć. Od kilku dni chodziłem z tą myślą, żeby wam coś tak przekazać. Nie pisemnie, ale może tak inaczej. Może mnie nie wyśmiejecie. Może to nie strasznie wygląda. Ale takich szczerego serca. Pierwsza myśl to jest taka, że wszystko będzie dobrze, bo wszystko jest w rękach Pana Boga. Wszystko, cokolwiek się dzieje, nie jest przeciwko wam. Tylko wszystko, cokolwiek się dzieje w waszym życiu, to pamiętajcie, że w tym wszystkim jest Pan Bóg. On czuwa nad wami. Druga sprawa, wszystko zależy też od was. Pan Bóg dał wam życie, wasze życie i dał wam to w wasze ręce. On się nie wtrąca. Nie wtrącywuje się w wasze życie, jakby to ktoś powiedział. Ale daje wam sposobność, byście to życie realizowali, byście walczyli o to życie. By tak jak patron nasz Polaków, wielki święty Jan Paweł II, mówi, że każdy z nas ma swoje Westerplatte.
O to Westerplatte powinien walczyć z całych sił. Dajcie wszystko z siebie. Trzecia sprawa, nie jesteście bogami. Nie wszystko musicie wiedzieć. Możecie się mylić, możecie błądzić. Błąd was nie niszczy. To tak dzisiaj wyczytałem. Zniszczyć nas może tylko lęk przed błędem. Błąd, porażka nigdy nie zniszczy cię. Tylko lęk przed tą porażką może cię zniszczyć. Zaakceptuj, że może coś ci się nie udać, że coś nie będzie tak, jak w 100% marzysz i myślisz, ale idź, walcz o to z całych sił. Idź do przodu cały czas. Proś innego modlitwę, proś rodzinę, masz fejsa, piszcie na fejsie do wszystkich. Szturmujcie niebo, szturmujcie innych, żeby inni też niebo szturmowali. Pan Bóg lubi, jak się przyznajesz do Niego. Lubi, jak mówimy o Nim też poprzez to, że prosimy innego modlitwę. To jest nasze świadectwo. I zobaczycie, jak będzie taki też wielka siła będzie z wami szła. I pamiętajcie jutro, tak znajdźcie sobie chociaż 15 sekund przed maturą. I jak będzie ta godzina W, godzina walki i te chwile takiej pamięci, uświadomienia sobie, że jest Pan Bóg, nie jestem sam. Będzie dobrze. Jest całe grono ludzi, które się za mnie modli. I nie idziecie sami. Na tej sali, przy tym stoliku, przy tym arkuszu nie będziecie sami siedzieć, ale mnóstwo ludzi, którzy się będą za was modlić. Ja też, i po to też piszę i piszę, tylko mówię do was, żebyście o tym też pamiętali, że nie jesteście sami. Powtarzam to mnóstwo strasznie dzisiaj. Ale gorąco was pozdrawiam, jesteście w moim sercu. Po maturze zapraszam do Szczecinka. Przyjeżdżajcie kiedykolwiek. Powodzenia. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Pamiętajcie. Nie lęk, nie strach, ale Pan Bóg jest z wami. I wszystko będzie dobrze. Będzie tak, jak powinno być. Trzymajcie się. Dobrej nocy. Śpijcie dobrze. Dobrze śnijcie. A jutro idźcie pewni. Z siłą. Nie tyle swoją. Choć też. Ale to, co powiedziałem, z mocą Pana Boga. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę tak się z wami skontaktować. Cieszę się, że mogę was znać i że mogę was wspierać. Powodzenia i do usłyszenia.